Hej, cześć, witajcie z tej strony ExKayEm PL. Teraz już gramy w Among Usa, następnego live'a, to jest następny już live. Okej, pod koniec live'a będzie spis live'ów i odcinków, które jeszcze dzisiaj będą, więc polecam zostać do końca. Więc tak, jest nas już 10, więc zaraz rozpoczniemy rundę. Runda pierwsza się rozpoczyna. Live będzie trwała około pół godziny. Okej. Zaczęliśmy, jesteśmy na mapie. W jakiejś tam mapie jesteśmy. Mamy tutaj. A więc zrobiliśmy już pierwsze zadanie i teraz idziemy poszukać innego zadania, które można zrobić w tej grze. Już mnie dwóch śledzi jakiś. O, tu mamy zadanie, tu mamy uploadować wszystkie te pliki, które pobraliśmy z innego źródła, więc tutaj uploadowaliśmy wszystkie pliki. Teraz następne zadanie mamy o światła. Więc tak, światło, przyszedł zrobić światło. O, ktoś zreportował.
Myślą, że to niebieski. Więc głosuję na niebieskiego. Tylko nie wiem, jaki niebieski. Okej, czyli Maid odlatuje. Umiera. Dobra, był. Nie był impostorem, więc smutno z niego. O, przepraszam. O, był jasny niebieski impostorem. Aż tyle osób zabiło. 5 osób na serwie. Ktoś się włączy na serwer. Powoli się włączają, już 9 osób na serwerze jest. Dobra. Zaczynamy na drugą rundę. 5 minut live'a. O, jest impostorem. O nie, tu. Tu jest jakieś zadanie dla mnie. Aha, trzeba wejść do środka i gdzie? Nie, no nie wiem. Tu gdzieś chyba. Nie no, zbugowało się. Albo też przez to, że światła nie ma. Też możliwe. O, światła są już. O! Zobaczymy, na kogo głosują. O kim myślą. Na razie nikt nic nie odzywa. Ja bym głosował na nie wiem, na Edge. Na Edge bym głosował. O. O! Ksiądz Proboszcz, hej, hej, cześć, cześć ksiądz Proboszcz. Udało ci się prawie być od początku live'a, prawie ci się udało. No cóż, to też nie jest jakoś źle. Więc Dobrze, że jesteś na live od początku, praktycznie. Żeby nie było, to jak będę już mówił papa i będzie już koniec live'a, to się nie wyłączaj tak od razu, bo później jeszcze na koniec live'a, o, wygraliśmy, na koniec live'a będą spisy live'ów następnych, w sumie dzisiaj będzie tylko jeden live, następny jeszcze i odcinków, których już nie powiem, bo żebyś mi tutaj na live'ie zaraz się nie wyłączył, to żebyś siedział do końca, bo do końca nie przewiniesz, bo się nie da. Więc siedź grzecznie na live'ie. A my zaraz będziemy trzecią rundę już. O, dobrze, zgodził się. Okej. Fajnie, że się zgodziłeś. Fajnie, że na live będziesz. A, w razie czego gdybyś się pytał, co się stało z live'em wczorajszym u Friwka, to były duże problemy, więc odwołaliśmy live. O, znowu jestem impostorem, fajnie. Więc wczoraj live'a nie było. Więc to szkoda właśnie, że nie było live'a wczoraj, ale no trudno. O, kamery tu są, lol. O, fix light, gdzie tu się wchodzi? Tu, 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 tu. Okej, ostatni. Okej, światło naprawione. O, już ktoś umarł, XD. I'm fixing. Ojej, lights. Okej, czyli mówią, że to Ege zabił. To głosuję na Ele. Głosuję na Ele, Ele przegra i Elo, wygramy. Mam nadzieję, że wszyscy impostorzy też zagłosowali na Ele. Nie, zagłosowali na French Freeze. No, biedny umrze teraz, a był impostorem, to będzie nam trochę trudniej. O, wyszedł właśnie z gry. Lol. Dziwne. Żeby nikt tutaj nie stał teraz przy tych. O nie, fix lights na nowo. O, już ten naprawił XD. Ja tutaj M, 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 Sobie pochodzimy tutaj wokół tego tutaj miejsca. O, no i kogoś zabili. Ciekawe kogo. Nie żyje Maid. O, Kim Pivision. Okej. Trzecia runda chyba się zaraz skończy. Zostałem tylko ja. XD. Więc zostało trudno. O, ktoś już zniszczył światła. O, blokuje się tu każdy przedmiot, XD. No nie no. Serio? O, dobra. Światła naprawione. Tutaj te drzwi sobie otworzymy. I poczekamy sobie na kogoś, kto tu będzie szedł. Sabotujmy coś. Sabotujmy sobie tutaj. Sabotujmy to. Okej, ja tutaj próbuję to niby uratować. Jeśli ktoś tu przyjdzie, to go zabiję. Okej, elo. Jeden nie żyje. Wow. Dobra. Udaję niewiniątko. Udaję dalej niewiniątko.
Dobra, zapali mnie. Już nie ma jej dziewiątka. Okej, więc przegraliśmy niestety tą rundę. Następna runda, głupia reklama. Dobra, więc... Ach, już ktoś wyszedł stąd, co jest trochę smutne. Lol. Więc tak. Dobra, proboszcz, skoro jesteś już od 6 minuty, albo jeszcze szybciej byłeś, nie wiem, to weź napisz, czy chcesz, żeby live trwał pół godziny, czy może więcej. Jak więcej, to ile? Okej. Patrzę na kamerę od razu. Czy nikogo nie zabija. Kamera to nikogo nie wskazuje. Jak na razie. Okej. Lol. Runda przegrana. Ach. Proboszcz, weź napisz, czy chcesz, żeby live trwał pół godziny, czy więcej. Bo nie wiem, bo zostało 15 minut do pół godziny i nie wiem, czy robić dłuższego, czy nie robić dłuższego live'a, więc czekam. O. Lol. Więcej. Więcej to znaczy ile? 45 minut. O Boże.
Albo wiesz co? Postaram się zrobić live'a godzinnego. <laughs> 6 lat, no. Już na pewno. O, właśnie nie zagłosowałem na nikogo XD, więc... To właśnie, to postaram się zrobić godzinnego live'a. Skoro tak już pół godziny ci nie wystarczy, to godzinny powinien ci wystarczyć. Jak najbardziej, więc będzie godzinny. O, ktoś nie żyje. Zobaczymy, kto umarł, przez kogo. O, to chyba jest Black, bo pisze dużymi literami i tyk. W skrócie I don't know. Czyli nie wiem. Napiszę sobie XD, bo to duchy, to ten. Piszą, że niby Jen zabił. No, Jen wylatuje. No dobra, Jen chyba był impostorem, nie wiadomo. Był impostorem. To dobrze. To bardzo dobrze, jakie mamy questy. Questy mam dwa na łodzi. Tutaj kluczyk przenieść. Przekręcić. Tutaj. Połączyć to jakoś. Okej. I teraz mam jeszcze tu jakiegoś questa. Aha. Dobra. Okej. Trzeba z mózgiem robić tego questa. O, no. Pięknie, nie skończyłem go nawet. No cóż, no. Zaraz będzie 20 minuta live'a. Patrzymy sobie na komentarze. Komentarzy żadnych nie ma nowych.
Ciekawe, czy teraz przegramy, czy wygramy. Mr. Killera nie można głosować. Tak, to był Mr. Killer. Ciekawe, czemu się przegrali, skoro zagłosowali na niego. Chyba skipnęli wszyscy. Nieważne. Okej, więc no, na pewno już runda nie liczyłem, więc nie wiem, która to jest runda. O, jestem impostorem. Bardzo dobrze. Sabotage. Na słodki początek chciałem sabotaż zrobić i widzę, że coś nie działa. A, bo ktoś fix light zrobił. No, po co tu ruszasz, człowieku? Dobra, dziękuję. Elo. O, wygraliśmy. No patrz, naprawiłem światło i wygraliśmy. Ciekawa i szybka runda. Nawet minuta pewnie nie minęła. No cóż, 9 na 10 prawie jest pełno. Nowy komentarz. Idę, idę. Gdzie idziesz? Gdzie idziesz i czy wrócisz jeszcze na tym live'ie? Z miasta. Jakiego miasta? Czyli co? Czyli wychodzisz z live'a, czy co? Bo nie za bardzo rozumiem. Ojoj. Co jest tutaj? Nie rozumiem tak czy siak tego, co rozumiesz. Znaczy, czy tym, no. Głupie komentarze się ładują pół godziny.
Tun, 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 tun. O, ten. Ciało. O nie, przegraliśmy. Czemu się nie zreportowało? Co jest z tym ekranem? O. Nie możesz być do... A będziesz o 23 na live? Bo live będzie o 23 wreszcie czego. Czy będziesz o 23 na live? Turun, tun, tun, turun. Wystarczy, że napiszesz, czy będziesz o 23 na live, przepraszam, nie czwartej, 23 na live. I to zaraz będę kończył live'a i zrobię odcinki, które mam zrobić. O, umarłem, fajnie. Raczej tak, raczej tak. No dobra, no. No to dla ciebie, że ten, masz jeszcze ten 5 minut przynajmniej, 5 minut jeszcze. Minimalnie, może dwie, może trzy, tak żebyś został jeszcze tam na parę sekund, bo bym zrobił końcóweczkę tego live'a i byś się dowiedział, kiedy będą odcinki wreszcie. Czy masz? Masz, masz? Dobra, dobra. To ja tutaj szybko przyniosę nas do Kin Mastera, wyłączę te, bo nie będę mógł tego i się zamykam, a ty oglądaj.